Teleskop Jamesa Webba już od dwóch lat dostarcza nam spektakularnych obrazów z kosmosu. W czasie, gdy najpotężniejszy teleskop kosmiczny wszechczasów zagląda w najgłębsze i najstarsze sekrety kosmosu, nie tylko dostarczył astronomom wielu przełomowych spostrzeżeń, ale także wielu kuszących tajemnic. Jak to możliwe, że galaktyki, które według naszej wiedzy nie powinny w ogóle istnieć, drzemią na zewnątrz? Dlaczego wartość stałej Hubble'a, zmierzona przez Webba, która opisuje tempo ekspansji wszechświata, po prostu nie pasuje do naszych obecnych modeli? Cóż, to są pytania, na które eksperci desperacko poszukują obecnie odpowiedzi. Na szczęście teleskop Jamesa Webba jest w stanie nie tylko odkryć najbardziej zaskakujące tajemnice kosmosu, ale także jego przytłaczające, niemal przerażające piękno, które regularnie przypomina nam, jak mali jesteśmy w wielkim planie rzeczy. Ludzie lubią opisywać siebie jako koronę stworzenia. To, czy chcemy zaakceptować ten niezbyt skromny tytuł, zależy oczywiście od każdego z nas. Ale jeżeli chodzi o pytanie o najbardziej imponujących twórców wszechświata, jasne jest, kto zasługuje na ten szczyt. Ale zanim się pomylimy, teleskop Jamesa Webba oczywiście nie odkrył jakiejś złowieszczej mocy, która stworzyła kosmos, ale wraz z Hubble'em zapewnił bezprecedensowy połączony widok filarów stworzenia, które są jednymi z najbardziej znanych motywów fotograficznych we współczesnej eksploracji kosmosu. Około siedmiu tysięcy lat świetlnych od nas, w otwartej gromadzie gwiazd mgławicy Orzeł, patrzymy na świecące filary gwiezdnej kolebki, uchwycone po raz pierwszy przez kosmiczny teleskop Hubble'a. Zasadniczo życie gwiazd rozpoczyna się w gęstych, chłodnych obłokach gazu i pyłu. Gdy kępy gazu zapadają się pod wpływem własnej grawitacji, najpierw powstaje protogwiazda, która przyciąga materię ze swojego bezpośredniego otoczenia. Gdy tylko lśniące potomstwo osiągnie wystarczającą masę, może zapoczątkować syntezę wodoru w swoim wnętrzu i stać się prawdziwą gwiazdą. Jednak gwiazdy często nie rozwijają się samodzielnie, ale w zbiorowych sojuszach, takich jak filary stworzenia. Ale podczas gdy kosmiczna migawka Hubble'a z dziewięćdziesiątego piątego roku nadal pokazuje przytłaczającą strukturę w zakresie fal widzialnych, teleskop Jamesa Webba przyjrzał się jej w podczerwieni. Połączenie tych dwóch obrazów ostatecznie daje nam zupełnie nowy wgląd w jej strukturę, której palczaste wyrostki są nawet większe niż cały nasz układ słoneczny.
W czasie, gdy niezliczone nowonarodzone protogwiazdy i gwiazdy spoczywają uśpione w pyłowych kokonach kolumnowych, ich intensywne promieniowanie i wiatry gwiezdne wydmuchały ziejące dziury w skorupach obłoków pyłu, nadając im niepowtarzalny wygląd. Biorąc pod uwagę ten zapierający dech w piersiach widok, nic dziwnego, że filary stworzenia były jednym z pierwszych obiektów teleskopu Jamesa Webba w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ale teraz NASA połączyła obrazy Hubble'a i Webba, aby ujawnić jeszcze więcej szczegółów. W czasie, gdy obrazy w podczerwieni ujawniają gwiezdne dzieci i chłodne składniki gazowe, światło widzialne przedstawia gorące, żarzące się gazy gwiezdnej kuźni. Najważniejsze jest to, że spektakl jest dostępny nie tylko jako zdjęcie, ale także jako wideo. Jeżeli obejrzysz odpowiedni klip, zostaniesz uraczony ekscytującym lotem przez trójwymiarowe filary stworzenia. W trakcie tego widok przełącza się między światłem widzialnym i podczerwonym, po raz kolejny udowadniając, dlaczego tak ważne jest badanie różnych aspektów jednej i tej samej struktury za pomocą więcej niż jednego teleskopu kosmicznego. Gwiezdny portret rodzinny. Nie mniej fascynujący od połączonego widoku filarów stworzenia jest rodzinne zdjęcie, które Webb niedawno wykonał w mgławicy Serpens, oddalonej o tysiąc trzysta lat świetlnych. W szczegółach mamy tu również do czynienia z gwiezdnym żłobkiem, a dokładniej z tak zwaną mgławicą refleksyjną, która nie wytwarza własnego światła, ale jest oświetlana wyłącznie światłem gwiazd znajdujących się w jej wnętrzu i w jej pobliżu. Dla teleskopów z przeszłości mgławice często stanowiły bariery optyczne nie do pokonania. Jednak NIRCam Webba jest w stanie do pewnego stopnia penetrować związki pyłu i gazu, a tym samym uwidaczniać te rzeczy, które tak długo wymykały się naszej wizji badawczej. W czasie, gdy gaz i pył na zdjęciach mają żywy, pomarańczowy, czerwony i niebieski kolor, możemy również zobaczyć intensywny blask niezliczonych młodych gwiazd. Niektóre z tych olśniewająco jasnych ciał niebieskich mają zaledwie sto tysięcy lat, co oznacza, że pod względem astronomicznym są jeszcze w powijakach, a jednak pewnego dnia będą miały masę naszego Słońca. Podsumowując, jeden szczegół gwiezdnego portretu rodzinnego jest szczególnie uderzający. Płomieniste struktury w lewym górnym rogu obrazu, które przypominają kolosalne strzępy. Są to ślady wypływów gazu i promieniowania z młodych gwiazd, które na wcześniejszych zdjęciach w świetle widzialnym pojawiały się jako rozmyte plamy lub nawet były całkowicie niewidoczne. NASA porównuje te protogwiezdne wypływy do śniegu spadającego z nieba w czasie silnej burzy. I to pierwsze zdjęcie, które pokazuje, że wszystkie wypływy są skierowane w tym samym kierunku. Jednak to, co dla nas jest jedynie strukturami poruszającymi się od lewego górnego rogu do prawego dolnego rogu na zdjęciach, jest ważną wskazówką badawczą dla ekspertów. W końcu ten obraz potwierdza założenie, że młode gwiazdy mają tendencję do obracania się w tym samym kierunku, gdy ich gazowe otoczki narodzin zapadają się.
Ale co kryje się za czarnymi paskami w lewym dolnym i prawym górnym rogu zdjęcia? Czy NASA zastosowała tutaj pióro cenzora, aby uczynić jedno lub dwa U F O nierozpoznawalnymi? Cóż, niestety nie jest to aż tak ekscytujące. Czarne prostokąty oznaczają po prostu brakujące dane. Pierwsze zdjęcie Superjowisza. sześć tysięcy dziewięćset jedenaście egzoplanet w czterech tysiącach dziewięciuset czterdziestu jeden układach. Liczba znanych światów planetarnych krążących wokół gwiazdy macierzystej innej niż Słońce rośnie praktycznie z dnia na dzień. Naukowcy dodali już kilka niezwykłych ciał niebieskich do map gwiazd w ramach dotychczasowego polowania na planety. Należą do nich na przykład gazowy gigant H D jeden osiem dziewięć siedem trzy trzy b, który znajduje się zaledwie sześćdziesiąt trzy lata świetlne od nas i według najnowszych ustaleń pachnie jak zgniłe jaja. Ale to, co początkowo brzmi dość dziwacznie lub zabawnie, jest w rzeczywistości pierwszym dowodem na obecność siarkowodoru na planecie pozasłonecznej. Oprócz tego eksperci udowodnili również, że mają dobrego nosa w innych dziedzinach. Wiemy już bowiem o całej serii pobliskich egzoplanet, z których niektóre są wielkości Ziemi, a nawet potencjalnie przyjazne dla życia. Pod tym względem K dwa osiemnaście b w szczególności trafia na pierwsze strony gazet od kilku miesięcy. Podejrzewa się, że to ciało niebieskie jest w pełni rozwiniętym oceanicznym światem, na którym mogło już nawet rozwinąć się życie. Spektrometr bliskiej podczerwieni Webba, NIRSpec, uchwycił tutaj kilka potencjalnych biosygnatur. W szczególności sygnatury spektralne metanu, dwutlenku węgla i siarczku dimetylu, w skrócie D M S. Ten ostatni jest wytwarzany na Ziemi przez plankton morski i w czasie rozkładu substancji organicznych cząsteczka ta jest głównym dostawcą siarki atmosferycznej i wytwarza typowy morski zapach. To, jak należy interpretować sygnał D M S na K dwa osiemnaście b, jest jednak zupełnie inną kwestią. W rzeczywistości nie był on szczególnie wyraźny w danych Webba i ujawnił się dopiero po przeanalizowaniu zestawów danych w bardzo szczególny sposób. Tak więc, dopóki tło tego ekscytującego odkrycia nie zostanie w pełni wyjaśnione, nadal wymagana jest odrobina cierpliwości, ale sprawy wyglądają nieco inaczej w przypadku migawki, którą Webb wykonał w zupełnie innym miejscu. Pomimo wszystkich egzoplanet, które zostały już odkryte, bezpośrednie obrazy tych obcych światów są wciąż niewystarczające. Większość zdjęć przedstawia główne, młode, gorące gazowe olbrzymy, w końcu pojawiają się one jako stosunkowo jasne punkty światła w podczerwieni. Istnieje jednak znacznie fajniejszy sposób. Kilka tygodni temu Elizabeth Matthews i jej zespołowi z Instytutu Astronomii Maxa Plancka w Heidelbergu udało się po raz pierwszy bezpośrednio uwidocznić zimną, starszą egzoplanetę. Podstawą do stworzenia obrazu było zbadanie potrójnego układu gwiazd Epsilon Indi, który znajduje się zaledwie dwanaście lat świetlnych od nas. W czasie, gdy kosmiczne trio składa się z dwóch brązowych karłów i pomarańczowej gwiazdy karłowatej Epsilon Indi A, wcześniejsze analizy widmowe wskazywały już na istnienie dużej planety towarzyszącej.
Analiza za pomocą spektrografu Miri Webba ujawniła później, że układ rzeczywiście zawierał egzoplanetę, ale znajdowała się ona w zupełnie innym miejscu niż sugerowały wcześniejsze badania. Prostym tego powodem było to, że poprzednie badania beznadziejnie nie doszacowały masy i orbity tej gigantycznej planety gazowej. Ponieważ najważniejsze jest to, że mamy tu do czynienia z ciałem niebieskim, które można śmiało opisać jako Super Jowisz. Pamiętamy, jako największy członek naszego układu planetarnego, Jowisz ma średnicę około stu czterdziestu tysięcy kilometrów i masę trzystu osiemnastu mas Ziemi. Jednak jasny punkt światła, który eksperci wykryli na zdjęciach Epsilon Indi, jest prawdopodobnie sześć razy większy od masy naszego Jowisza. Nazywany Epsilon Indi A B, pozasłoneczny kolos, krąży wokół głównej gwiazdy Epsilon Indi A po stosunkowo ekscentrycznej orbicie, której największa odległość odpowiada w przybliżeniu odległości między Słońcem a Neptunem. W wyniku tej konstelacji Super Jowisz potrzebuje aż dwustu lat, aby wykonać pełną orbitę i to właśnie ta ekscentryczna orbita wyjaśniła zaskakujące odchylenia we wcześniejszych obserwacjach. To wynika z faktu, że w rzeczywistości wykryto planetę w najbliższym punkcie gwiazdy na jej orbicie i jednocześnie błędnie zlokalizowano ją na orbicie kołowej. Jednak nowej analizie towarzyszyła nie tylko korekta orbity, ale także ujawnienie niektórych cech egzoplanety. Na przykład temperatura spada tu średnio do około zera stopni, a przy wieku około trzech i pół miliarda lat gazowy gigant naprawdę nie jest już planetarnym młodzieńcem. Spośród około dwudziestu pięciu egzoplanet bezpośrednio zobrazowanych do tej pory, wszystkie miały mniej niż pięćset milionów lat. Większość miała mniej niż sto milionów lat. Na tym tle Epsilon Indi A B jest nie tylko najzimniejszą, ale także zdecydowanie najstarszą egzoplanetą, która została do tej pory bezpośrednio zobrazowana. Odpowiednie obrazy są oczywiście nie tylko piękne dla naukowców, mają one również ogromny potencjał do uzyskania nowych spostrzeżeń. Na przykład starzejące się egzoplanety tego rodzaju są idealne do testowania naszych modeli rozwoju planetarnego i gromadzenia nowych informacji na temat późniejszych etapów powstawania światów pozasłonecznych. Jednocześnie jednak Epsilon Indi A B wciąż kryje w sobie kilka tajemnic. Wygląda bowiem na to, że część jej promieniowania w krótszym zakresie długości fal jest dosłownie połykana. W atmosferze gazowego giganta mogą znajdować się chmury, które są odpowiedzialne za pochłanianie promieniowania podczerwonego, chociaż możliwe są również związki chemiczne, takie jak metan, dwutlenek węgla i tlenek węgla.
Pocieszające jest to, że eksperci już planują zbadać konsekwencje i jeżeli nie wydarzy się nic nieprzewidzianego, prawdziwe przyczyny tłumionego strumienia promieniowania zostaną niedługo wyjaśnione. A skoro mowa o tłumieniu, zapraszamy teraz do naciśnięcia przycisku pod naszym filmem, aby zwiększyć przypływ subskrypcji. Dołącz do naszej społeczności już teraz i nigdy więcej nie przegap ekscytującego filmu od nas. Do zobaczenia niedługo.